Strzelona z powietrza, samoloty strzelały. Na tej furmance siedziała kobieta, młoda. Trzymała na kolanach dziecko. Przepraszam. Trzymała dziecko. Ta, ta kobieta nie żyła. Dziecko nie żyło. Koń został zabity, wóz roztrzaskany. A gospodarz tego domu z batem w ręku, tak jak ja dzisiaj z tym kijkiem, biegał koło tego bombardowanego, zniszczonego wozu. Nie wiedział, co się dzieje. Na drugi dzień dowiedzieliśmy się, że się powiesił. Powiesił się, bo nie mógł tego przetrzymać. Proszę Państwa, ja mam osiemdziesiąt siedem lat, w listopadzie będę miał. osiemdziesiąt siedem lat. Ja po co tu jestem? Po co tu jestem, żeby przekazać młodzieży, wszystkim młodym ludziom przekazać to, co się wtedy działo. Nigdy więcej wojny, nigdy, żeby te, te dzieci ginęły tak, jak to maleństwo wtedy. Pan wybaczy, Państwo wybaczą, ale ja to przeżywam.
Dziękujemy bardzo.